Kruger&Matz ostatnio wypuścił całkiem fajne urządzenie, które właśnie mam okazję trzymać w rękach. Jest to Eagle 975, kosztuje 749 zł, czyli całkiem niedużo, a parametry, które oferuje, są naprawdę niezłe. Już patrząc po właśnie tych parametrach technicznych papierowych, można odnieść wrażenie, że to jest sprzęt, który warto kupić. No i sprawdzimy, czy faktycznie tak jest. Przejdźmy do portów i złączy. Przyjmijmy, że jeżeli firma sobie umyśliła, że logo jest w poziomie, to tak powinno się z niego korzystać. Zatem u góry mamy od lewej strony włącznik, przyciski do regulacji głośności. One są dość luźne, ale nie przeszkadza to w użytkowaniu tych przycisków. Dalej mamy slot kart, przede wszystkim od lewej microSD. Ta karta nie wystaje ze slotu, jest praktycznie na równi, jest schowana. No i mamy slot kart SIM, bo tablet oferuje wsparcie dla 3G. Co ciekawe, oferuje też możliwość dzwonienia, aczkolwiek z racji tego, że mamy tylko głośniki do multimediów, a nie mamy głośnika typowo do rozmów, no to automatycznie każda rozmowa telefoniczna przeprowadzana jest na głośno mówiącym trybie. Mamy mikrofon, a dalej port microUSB, który wreszcie służy do ładowania. Wcześniej, nie wiem czy pamiętacie, wszystkie tablety Krugera miały ładowarkę z dedykowanym wejściem, z tym takim małym jackiem. Dalej mamy 3,5 mm jack audio, no i coś, co coraz rzadziej spotykamy w tabletach, wyjście microHDMI. Warto wspomnieć o tym, że te porty zostały umieszczone w takich odległościach od siebie, żeby w jednym momencie można było z nich wszystkich korzystać. Więc na przykład jeżeli ładujemy tablet, bez problemu możemy podłączyć również słuchawki. Dolna krawędź jest pusta, lewa również. Tutaj warto zauważyć, że ten tablet jest aluminiowy. Są tylko plastikowe wstawki. Plastikowe są właśnie przyciski, o których mówiłam chwilę wcześniej. No i jest jeszcze jedna część, która ma zapobiegać ewentualnym zakłóceniom anten. Z tyłu mamy logo marki, nazwę urządzenia, no i oznaczenia potrzebne do wprowadzenia tabletu do sprzedaży. Mamy też obiektyw aparatu 5 megapikseli, który tak naprawdę, no nie wiem, czy ktokolwiek będzie z niego korzystał, bo jakość jest, powiedzmy sobie szczerze, przeciętna. Nie jest to wcale wada tego tabletu, to jest jego cecha po prostu. Tablet raczej nie służy do robienia zdjęć. Mamy też głośniki. Głośniki są strasznie ciche. Pomiar wykazał około 55 dB. To jest naprawdę marna głośność. Natomiast ich dźwięk jest stosunkowo dobrej jakości, to znaczy jest czysty, nie ma tego charakterystycznego dla tabletowych głośników harczenia ani trzeszczenia. Natomiast jeżeli podłączymy do tabletu słuchawki, no to ten dźwięk już jest dużo głośniejszy i lepszej jakości.
To tyle, jeśli chodzi o porty złącza. Z przodu mamy ekran, który uwielbia zbierać odciski palców, jak zresztą już zdążyliście w tym momencie zauważyć. Mamy matrycę przekątna 9,7 cala. No i mamy obiektyw kamerki przedniej 2 megapiksele. Ramki okalające ekran są stosunkowo niewielkich rozmiarów, są w miarę wąskie. W każdej pozycji, w jakiej by nam się chciało korzystać z tego tabletu, można bez problemu położyć sobie kciuki na tych ramkach, więc są one całkiem przyzwoite. Jeśli chodzi o rozdzielczość ekranu, mamy tutaj 2048 na 1536, czyli rozdzielczość z iPada trzeciej generacji z 2012 roku. Nie pomyślelibyśmy jeszcze na pewno te 3 lata temu, że tablety z taką rozdzielczością będą oferowane w cenie do 1000 zł. A jednak stało się. W dodatku mamy tutaj i 3G, i GPS, i procesor czterordzeniowy Intel Atom, i 2 GB pamięci operacyjnej, i 16 GB pamięci wewnętrznej. Naprawdę, jeśli chodzi o parametry, szacun dla Krugera, że udało mu się stworzyć takie urządzenie, bo ono nie dość, że oferuje takie, a nie inne parametry techniczne, to jeszcze całkiem nieźle działa. Widzicie, że przełączam się pomiędzy poszczególnymi kartami w przeglądarce. Wszystkie te strony zostały otwarte w wersji komputerowej, żeby było widać więcej treści multimedialnych, więcej zdjęć. Nie występuje tutaj przeładowanie spowodowane przełączaniem się pomiędzy tymi kartami. No i to jest bardzo pozytywne. A jeśli chodzi o działanie dotyku, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, naprawdę ekran jest bardzo w porządku, no ale jest jedno ale, a właściwie dwa, w sumie trzy. <laughs> Pierwszym ale jest jasność minimalna, to 33 nity, czyli domyślacie się, że korzystanie z tabletu wieczorem czy też w nocy, no niestety jest średnio komfortowe, bo ekran nam świeci w oczy. Drugie ale, jasność maksymalna, 250 nitów, no słabo, w pełnym słońcu odnalezienie czegokolwiek na tym ekranie niestety graniczy z cudem. Natomiast trzecia sprawa, czyli trzecie ale, to jest brak czujnika natężenia światła, który mógłby nam umożliwić zmianę jasności ekranu automatycznie. No tutaj takiej możliwości nie ma. Ale jeśli chodzi o kąty widzenia, jeśli chodzi o dotyk, tutaj naprawdę nie można mieć żadnych zastrzeżeń. Tablet pracuje w oparciu o Androida w wersji 4.4.4 KitKat. Czy otrzyma aktualizację do Lollipopa? Nie mam pojęcia. I trudno mi jest tutaj cokolwiek prorokować. System jest czysty, nie ma tutaj żadnej nakładki.
No nie ma. Nawet nie ma możliwości korzystania z dwóch aplikacji w dwóch oknach obok siebie, do czego Kruger w ostatnich tabletach nas zdążył przyzwyczaić. Mamy natomiast funkcję, możliwość właściwie dodania profili użytkowników dodatkowych poza naszym. Jest to bardzo przydatne, jeśli korzystamy z tabletu w kilka osób. Mamy oczywiście Miracast, dzięki któremu możemy bezprzewodowo przesyłać obraz i dźwięk na ekran na przykład telewizora, jeżeli nie chcemy korzystać z portu microHDMI, który znajduje się na jednej z krawędzi, o którym już wspominałam. Rzeczą, o której trzeba coś powiedzieć, to jest belka systemowa. Mamy tutaj poza trzema przyciskami standardowymi wstecz, home i otwarte aplikacje, a otwarte aplikacje trzeba samemu zamykać, nie ma możliwości za jednym kliknięciem. Mamy jeszcze cztery pozostałe. Mamy możliwość zrobienia screenshota. Mamy regulację głośności. Możecie się dziwić, dlaczego ona tutaj się znalazła. Ano dlatego, że nie zawsze chce nam się i nie zawsze jest wygodne sięganie do przycisków. Dlatego na pasku jak najbardziej są one spoko. Natomiast ostatni, czyli pierwszy z prawej przycisk, to jest menu. Akurat w tej aplikacji nie ma nic takiego. Tu mamy menu, proszę bardzo. Aparat, jak już Wam wspomniałam, no jego jakość pozostawia wiele do życzenia. Zresztą zobaczycie w recenzji tekstowej na tabletowo kilka przykładów. No te zdjęcia, jeżeli oglądamy je na ekranie tabletu czy komputera, są ok. Jeżeli je przybliżymy do oryginalnej rozdzielczości, no to zobaczycie, że te zdjęcia są strasznie mało szczegółowe. No i ogólnie nie ma co dłużej rozpowiadać się na ten temat tego aparatu w tablecie. Jeśli chcecie czegoś się dowiedzieć na jego temat, to oczywiście jak najbardziej ja jestem do Waszej dyspozycji. No a tymczasem pokażę Wam, jak tablet radzi sobie z grami. No i cóż, miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.
Where is a cop when you need one?
Give me that bottle, man.
How you Huh?
Get so fly? Look at those Grove Street fools.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
I gotta call my pimp.
Kolejny stronnik. Tego właśnie potrzebowałam. Teraz jesteś już mój. Doskonale.
Gotowe.
Dwie karty? Musiał sobie jedną zachować. Powinnam zaatakować gnola czy samego wyżera? To nie wystarczy, żeby zabić mojego stronnika. 5 ataku? Ale wielka bestia.